Jako metropolia stawiamy na zrównoważony transport. Zasadniczo chodzi nam o to, aby uchwycić pewien balans pomiędzy korzystaniem z transportu publicznego, samochodów, ale także również rowerów, które są dla nas elementem transportu codziennego. Jako metropolitalny oficer rowerowy nie wyobrażam sobie innej sytuacji, aby nie dojeżdżać rowerem do pracy. I w związku z tym chcę Wam pokazać, jak to dziś będzie wyglądało. I jest to dzień jak co dzień, czyli podróż z Nikiszowca na ulicę Barbary dwadzieścia jeden A, czyli do siedziby G Z M U. Dojazd do pracy nie jedno ma imię. Możemy wsiąść w samochód i szukać miejsca, jak zwykle codziennie denerwując się, że znowu jest z tym kłopot. Możemy wsiąść w zbiorkom, co akurat serdecznie polecam. Ale również możemy wybrać rower w takie dni jak dziś, kiedy jest piękna pogoda, a na termometrze trzydzieści stopni Celsjusza. Powiecie, że za gorąco? Wcale nie. Podczas jazdy jest o wiele przyjemniej niż przy włączonej klimatyzacji w aucie. Tak więc serdecznie zapraszam. Rower jest świetnym rozwiązaniem w codziennych podróżach do pracy czy do szkoły. A samochód? Uwielbiam samochody, ale może nie o tej godzinie i nie o takiej pięknej porze. To, co zajmuje samochodem około szesnastu do siedemnastu minut, w moim przypadku rowerem analogowym takim jak ten zajęło w okolicach minut dwudziestu trzech, ale stresu nie było wcale. Miłego dnia!